aż do 2021 roku. Na koniec nasz największy jasnowidz roztoczył złowieszczą wizję. BĘDĄ PŁONĄĆ MIASTA. Na świecie będzie dużo kataklizmów. Pod koniec grudnia 2017 roku reporterzy regionalnego portalu internetowego z miasta Piły przybyli do pana Krzysztofa Jackowskiego, naszego największego polskiego jasnowidza, z pytaniem, jaki będzie rok 2018. Pan Krzysztof już wcześniej, jak i teraz ostrzegał, że rok 2018 nie będzie spokojny. Oprócz przepowiedni dotyczących rządów w Polsce, panujących partii, niesnasków, pan Krzysztof Jackowski powiedział: tak jak mówiłem wcześniej, rok 2018 nie będzie łatwym rokiem. Nadchodzą bowiem złe lata. Z moich wizji wynika, że tak będzie aż do 2021 roku. Na koniec nasz największy jasnowidz roztoczył złowieszczą wizję. BĘDĄ PŁONĄĆ MIASTA. Na świecie będzie dużo kataklizmów, jak co roku, ale w jakimś państwie, w którym byśmy się kompletnie tego nie spodziewali, które jest niby silne i bezpieczne, będą płonąć całe miasta. To będzie duże państwo. Rok 2018 to koniec poczucia bezpieczeństwa, przynajmniej w naszym regionie świata. Tak złowieszczą wizję zakończył pan Krzysztof. A co wy myślicie? Zostawcie łapkę w górę, a jeśli macie ochotę, to zasubskrybujcie mój kanał, ale najbardziej polecam kanał pana Krzysztofa Jackowskiego, naszego największego skarbu i naszego największego polskiego jasnowidza. Dziękuję, pozdrawiam.